A słuchaj, a kto, kto to wpadł na pomysł tego płotu?
Mówię ogólnie, wybór tego materiału to jest mój pomysł.
Mhm.
Także po prostu znalazłem taki, mi się spodobał. A było wiele innych do, do wybrania i dlatego tak zrobiłem.
To to jednak kawałek płotu jest.
trzydzieści trzy i pół metra, nie? trzydzieści trzy i pół metra.
Sporo.
No.
Sporo. On bardzo efektownie się prezentuje.
Jest.
To jaki mówisz, jest wykopany ten pod murówkę?
osiemdziesiąt centymetrów. No, osiemdziesiąt centymetrów i, i do tego zbrojenie było też.
Ze zbrojeniem. Mm.
Tak, zbrojenie też.
A ile betonu?
pięć kubików.
I płot, mówiłeś, stalowy jest, tak? Proszkowo malowany.
Znaczy to jest metaloplastyk.
Co fajne. A to dalej będziecie ciągnąć? To idzie tylko tak od drogi.
Nie, nie, tak tam dalej będzie i, i coś mi się wydaje, coś takiego, taka siatka, nie?
Mhm, mhm.
Coś takiego.
No i od razu musieliście tutaj, widzę, zrobiliście od razu pod płotem.
No.
<laughs> No, zrobić porządek.
Oczywiście. Ja uważam, że y, rowy, gdzie są działki, jakieś coś, powinni to właśnie się zajmować takim czymś y, właściciel działki, wiesz?
Mhm.
Koło siebie taki rów wyczyścić czy coś. No bo wiadomo, gmina to nie bardzo, nie? Żeby zrobiła.
A coś jeszcze planujecie y, zrobić, y, no ten płot wiadomo, nie? Ale jakieś krzewy, nasadzenie czy coś w tym stylu jeszcze dodatkowo?
No.
Czy po prostu tak płot i te krzewy co są, to to wszystko tak zostaje?
A to już, ja nie wiem, to już jest teściowa gospodyni. To ja już takich rzeczy raczej nie, no, nie decyduję się takie coś i to już nie moja działka.
Główny menadżer. Aha. Okej.
Takie budowlane czy coś to tak, ale...
Po prostu ty robisz praktycznie.
No właśnie.
A z koordynacji to jest teściowa.
No. Na słupki będą daszki, oczywiście.
Mhm.
No, będzie na czarno pomalowane jeszcze raz wszystko, całość. No i te kapturki na koniec i to praktycznie jest koniec Tej pracy nie będzie.
Będzie jakby kompletny już wtedy zrobiony.
No, to już teraz będzie kompletna, no.
Mhm. To ja dziękuję za udzielenie mi wywiadu.
No, proszę bardzo, my również dziękujemy. Jakieś Oscary czy coś, to wiesz.